Wchodzimy w najtrudniejszy etap prac na Królowej Jadwigi, to jest skrzyżowanie z ulicą dwudziestego ósmego lipca.
Zgłoszone jest zamknięcie tej tarczy skrzyżowania ze względu na...
Tutaj mamy wszelkie możliwe sieci, jakie byście Państwo sobie wyobrazili, że mogą istnieć, to tutaj jest ich zagęszczenie. Na dodatek położone w różnych okresach, a więc często bardzo chaotycznie. Nie do końca wiadomo, w którym miejscu one przebiegają, bo takie przypadłości niestety w naszym mieście też występują, że były kładzione przez wiele lat w różnych okolicznościach, w różnych okresach historycznych. Dlatego niestety wejdziemy teraz w konieczność całkowitej rozbiórki tego skrzyżowania i przystąpienia do prac także związanych z położeniem wodociągów, który będzie prowadzony aż do ulicy Leśnej. No i oczywiście prace także do skrzyżowania, które jest tam za nami, z ulicą Jesionową.
Tak, zamknięcie tego skrzyżowania jest tutaj kluczowym elementem, ponieważ wchodzimy tutaj na wszystkie możliwe branże. Jest to jeden z bardzo ważnych elementów.
To najtrudniejszy etap prac, ale co jest bardzo ważne, tempo, które teraz jest, jest tempem, które daje gwarancję, że nasze zobowiązania mówiące o tym, że w maju to będzie oddane, spełnią się.
Tak, prace na dzień dzisiejszy przebiegają zgodnie z harmonogramem, pomimo niesprzyjających warunków pogodowych i różnych problemów, które na tej budowie występują. I tak na dzień dzisiejszy zaawansowanie robót mamy bardzo, bardzo wysokie.
Ja mogę powiedzieć, że kanalizacja deszczowa to jest poziom sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent, kanalizacja sanitarna dziewięćdziesiąt, około dziewięćdziesiąt pięć procent, wodociąg powiedziałbym sześćdziesiąt parę procent. No mamy sieci elektryczne, które czekamy tutaj na pewne, pewne zezwolenia, ale one są też na poziomie trzydziestu do czterdziestu procent. Sygnalizacja świetlna została rozpoczęta, zostało rozpoczęte oświetlenie, także te prace trwają.
To jeszcze trochę cierpliwości, ale widać już autentycznie, że zbliżamy się do finału.